W sobotę piątego czerwca boisko Orlik przy gimnazjum numer dwa w Bielawie wypełniło się młodymi sportowcami. Chłopcy i dziewczęta zainteresowani rozwijaniem swoich umiejętności gry w piłkę nożną wzięli udział w testach sprawnościowych, po zaliczeniu których mogli zakwalifikować się do dziesięciomiesięcznej szkółki piłkarskiej w ramach Akademii Orlika.
Cieszymy się, pogoda sprzyja. Yy, mamy około setki uczestników. Próby sprawnościowe, testy, zabawa, śpiewy. Myślę, że ogólnie impreza podoba się rodzicom i co najważniejsze uczestnikom naszych testów.
Dzieci musiały poradzić sobie z różnymi wyzwaniami na poszczególnych stanowiskach. Organizatorzy mogli w ten sposób ocenić koordynację ruchową i ogólną motorykę zgłoszonych zawodników. Rywalizacja polegała tu głównie na dobrej zabawie, a w programie przewidziano także kilka dodatkowych atrakcji.
No, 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 no way. I'm not waking up tomorrow morning, ha, and finding that there's nobody there. There is no way. No, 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 no way. I'm living without you.
Gołym okiem widać, że naprawdę mamy tutaj sporo zawodników, którzy potrafią grać w piłkę. Głównie chodzi o umiejętności koordynacyjne. To już po ruchach widać, czy ktoś ma predyspozycję do sportu, szczególnie piłki nożnej. Koszulka dla taty, dla Marcina Krystek. Zapraszam Marcina do mnie. Marcin, koszulka. Gadżety dla... Koszulka dla taty oczywiście. Uściśnij mi dłoń.
Co dzisiaj będzie? Wojna! A kto ją wygra? Dziesiątka!
Na koniec rozegrano mecz towarzyski. Zawodnicy U K S dziesiątka Bielawa ze swoim trenerem w składzie stanęli naprzeciwko drużyny samorządowców. Dzieci bardzo dobrze radziły sobie w nieco nierównej walce z dorosłymi. Wynik się jednak nie liczył. Najważniejsze było to, że w drodze testów udało się wyłonić najbardziej obiecujących zawodników i utalentowane zawodniczki. W sobotę piątego czerwca boisko Orlik przy gimnazjum numer dwa w Bielawie wypełniło się młodymi sportowcami. Chłopcy i dziewczęta zainteresowani rozwijaniem swoich umiejętności gry w piłkę nożną wzięli udział w testach sprawnościowych, po zaliczeniu których mogli zakwalifikować się do dziesięciomiesięcznej szkółki piłkarskiej w ramach Akademii Orlika.
Cieszymy się, pogoda sprzyja. Yy, mamy około setki uczestników.
Próby sprawnościowe, testy, zabawa, śpiewy. Myślę, że ogólnie impreza podoba się rodzicom i co najważniejsze uczestnikom naszych testów.
Dzieci musiały poradzić sobie z różnymi wyzwaniami na poszczególnych stanowiskach. Organizatorzy mogli w ten sposób ocenić koordynację ruchową i ogólną motorykę zgłoszonych zawodników. Rywalizacja polegała tu głównie na dobrej zabawie, a w programie przewidziano także kilka dodatkowych atrakcji.
No, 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 no way. I'm not waking up tomorrow morning, ha, and finding that there's nobody there. There is no way. No, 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 no way. I'm living without you.
Gołym okiem widać, że naprawdę mamy tutaj sporo zawodników, którzy potrafią grać w piłkę. Głównie chodzi o umiejętności koordynacyjne. To już po ruchach widać, czy ktoś ma predyspozycję do sportu, szczególnie piłki nożnej. Koszulka dla taty, dla Marcina Krystek. Zapraszam Marcina do mnie. Marcin, koszulka. Gadżety dla... Koszulka dla taty oczywiście. Uściśnij mi dłoń.
Co dzisiaj będzie? Wojna! A kto ją wygra? Dziesiątka!
Na koniec rozegrano mecz towarzyski. Zawodnicy U K S dziesiątka Bielawa ze swoim trenerem w składzie stanęli naprzeciwko drużyny samorządowców. Dzieci bardzo dobrze radziły sobie w nieco nierównej walce z dorosłymi. Wynik się jednak nie liczył. Najważniejsze było to, że w drodze testów udało się wyłonić najbardziej obiecujących zawodników i utalentowane zawodniczki.